Właśnie rozpoczął się sezon na szparagi, dlatego przygotujcie te przepyszne kopytka w wiosennej odsłonie. Są mega smaczne, dlatego koniecznie je wypróbujcie. Zaczynam od obrania ugotowanych ziemniaków ze skórki. Następnie przeciskam je przez praskę, dodaję jedno jajko, ale od szczęśliwej kury, mąkę pszenną, posiekaną natkę pietruszki i parmezan. Całość krótko wyrabiam do powstania jednolitej masy. Blat oprószam mąką, a ciasto dzielę na dwie części. Tworzę jeden duży wałek i formuję kopytka, tak jak na filmie. Tak uformowane kopytka przekładam na talerz, który wysypałem mąką pszenną, aby się nie przykleiły. Teraz możemy przygotować resztę składników do naszego dania, a będą to szparagi, czosnek oraz pomidorki koktajlowe. Do lekko osolonej wody wrzucam kopytka. I to jest czas, kiedy możemy rozgrzać naszą patelnię. Przesmażam delikatnie czosnek, dodaję szparagi oraz suszone pomidory. Całość doprawiam płatkami chili oraz pieprzem. Po chwili wlewam wodę spod kopytek. Dodaję pomidorki koktajlowe, ugotowane kopytka, zimne masło i dużo parmezanu. Życzę Wam smacznego.